Siedmiodniowy plan zdrowych śniadań. Poniedziałek. Owsianka z bananem, borówkami, orzechami włoskimi i odrobiną cynamonu. Wtorek. Kanapki z pełnoziarnistego chleba z pastą z awokado i jajkiem na twardo. Środa. Omlet ze szpinakiem, papryką i serem feta. Czwartek. Smoothie. Szpinak, banan, mleko roślinne, masło orzechowe, nasiona chia. Piątek. Jogurt grecki z truskawkami i pestkami dyni. Sobota. Tosty z pieczonego batata z masłem orzechowym i plasterkami jabłka. Niedziela. Sałatka śniadaniowa, kasza, jajko sadzone, ogórek, pomidorki koktajlowe, rukola. Smacznego i na zdrowie.